Cześć, z tej strony ekranu Łukasz i witam Was w kolejnym odcinku Akademii Horusa. Dzisiaj opowiemy Wam, co zrobić, aby łączenie elementów za pomocą taśmy klejącej było naprawdę skuteczne. Zobaczcie, jak przygotować powierzchnię i o jakie szczegóły zadbać. Witaj, Piotr, ponownie.
Cześć Łukasz.
Widzimy się w kolejnej części naszego odcinka związanego z klejeniem taśm głównie VHB, ale dzisiejszy temat będzie dotyczył nie tylko taśm VHB przecież, bo rzeczy istotnych z klejeniem w ogóle taśmami. Będziemy mówili o przygotowaniu powierzchni, o bardzo istotnym elemencie przed klejeniem oraz o samej aplikacji taśm. Ale na sam początek chciałbym, żebyś opowiedział, dlaczego przygotowanie powierzchni jest tak istotnym elementem w procesie klejenia.
Tak, przygotowanie powierzchni jest bardzo istotną rzeczą. Wszystkie powierzchnie, które kleimy, powinny być oczyszczone z kurzu, brudu, zanieczyszczeń. Musimy pamiętać również o niedotykaniu palcami klejonych powierzchni, ponieważ nieświadomie możemy pozostawić resztki tłuszczu.
Jak rozumiem, że powierzchnie są różne i nie tylko mówimy o odtłuszczaniu, ale trzeba czasem też nad tą powierzchnią popracować trochę więcej.
Tak, niektóre powierzchnie wystarczy odtłuścić alkoholem izopropylowym. Inne powierzchnie, przykładowo bardziej zaolejone, wymagają użycia znacznie silniejszych i agresywniejszych środków do odtłuszczania, jakichś rozpuszczalnikowych. Inne powierzchnie trzeba przeszlifować, zmatowić. Jeżeli ktoś ma możliwości, można wypiaskować. Wszystko zależy od aplikacji, gdzie ona będzie przeprowadzona i na jakim elemencie, na jakim detalu.
Za chwilę sobie omówimy i pokażemy te poszczególne elementy, jak taką powierzchnię bardzo dobrze przygotować. Ale jest jeszcze drugi bardzo ważny aspekt, o którym nie możemy zapomnieć, mianowicie temperatura. Powiedz, jaka jest taka optymalna temperatura, aby ten proces klejenia w prawidłowy sposób przeprowadzić?
Przyjmujemy, że optymalną temperaturą do przeprowadzenia poprawnej aplikacji jest temperatura od 21 stopni Celsjusza do 38 stopni Celsjusza. Ale nie możemy jednocześnie zapominać o tym, że bardzo ważnym aspektem jest, aby detale klejone, jak i sama taśma również były ustabilizowane temperaturowo. Nie możemy dopuścić do takiej sytuacji, że taśma przyjeżdża nieogrzewanym samochodem, szybko trafia na produkcję, pracownik przechodzi natychmiastowo do klejenia. Bądź elementy, które mają zostać poddane aplikacji, trafiają z zimnego magazynu nieogrzewanego na ciepłą halę produkcyjną. Na pewno w takim przypadku nie możemy liczyć na skuteczność aplikacji.
Przejdźmy teraz do pokazania tych poszczególnych etapów, o których sobie powiedzieliśmy. Zakładając, że ustabilizowaliśmy już temperaturowo zarówno powierzchnię, do której będziemy kleić, jak i taśmę klejącą, to pierwszą rzeczą, którą będziemy chcieli zrobić, będzie oczyszczenie powierzchni oraz odtłuszczenie jej. Powiedz, w jaki sposób najlepiej to zrobić, aby klejenie było skuteczne?
Najlepiej jest użyć do tego alkoholu izopropylowego, który jest mieszaniną spirytusu i wody destylowanej oraz papierowego ręcznika. Najlepiej, gdyby to był ręcznik papierowy niepylący.
Staramy się nie używać czyściwa, jakichś szmatek materiałowych, tkaninowych, ponieważ mogą być one nasączone jakimiś chemikaliami, które wpłyną niekorzystnie na oczyszczenie naszej powierzchni.
A gdybym chciał na przykład taką powierzchnię oczyścić sobie, dajmy na to wodą z kranu, czy mogę tak zrobić, czy jest to niewskazane?
Woda się nie nadaje, ponieważ raz, że dużo dłużej będzie nam odparowywać i może wprowadzić na przykład przy czyszczeniu stali korozję na naszym czyszczonym elemencie, a z drugiej strony czysta woda nie zawiera żadnego detergentu, który mógłby odtłuścić. Alkohol odtłuszcza, ściera oleje, smary. Staramy się, oczyszczając powierzchnię, nie wykonywać ruchów rozcierających brud, tylko oczyszczamy w jednym kierunku, nie oszczędzając na ręczniku papierowym.
Czyli ścieramy w jednym kierunku brud i wymieniamy materiał, którym ścieramy.
Tak, dokładnie. Musimy jednak pamiętać, że przed oczyszczeniem naszej powierzchni musimy doprowadzić, żeby klejone powierzchnie były jednorodne. Staramy się usunąć z drewna wióry, z metalu opiłki, a z gumy talk.
Mamy już dobrze oczyszczoną naszą powierzchnię i przede wszystkim dobrze odtłuszczoną i jak wiemy, te procesy będziemy wykonywali zawsze przed przystąpieniem do klejenia, ale zdarzają się też materiały trochę trudniejsze, gdzie samo czyszczenie nie wystarczy. Powiedz, co jeszcze możemy zrobić, żeby zwiększyć siłę klejenia?
Żeby zwiększyć siłę klejenia, możemy wykonać prostą operację, jaką jest szorstkowanie, potocznie zwane matowieniem. Możemy do tego użyć zwykłego papieru ściernego, jak i na przykład włókniny. Podczas naszego szorstkowania powstają mikrohaczyki i mikrozadziorki, które zwiększają powierzchnię przylegania naszej taśmy, co w zdecydowanym stopniu poprawi siłę naszego połączenia. Pamiętajmy, że po zakończonym etapie szorstkowania kolejny raz musimy oczyścić i odtłuścić naszą powierzchnię.
Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić dla zwiększenia siły klejenia, jest nałożenie dodatkowej powłoki chemicznej. Powiedz, co możesz zaproponować nam w tej kwestii?
Możemy użyć primera uniwersalnego, jakim jest primer 94. Jest to środek gruntujący, który w zdecydowanym stopniu polepsza przyczepność taśmy. Nakładamy go równomiernie, bardzo cienką warstwę na nasz element. Oczywiście przed aplikacją taśmy czekamy do całkowitego wyschnięcia naszego primera, która trwa w zależności od otaczającej nas oczywiście temperatury, ale około 20-30 sekund powinno wystarczyć.
Możemy teraz już przejść do samego procesu klejenia taśmą i tutaj, Piotr, poproszę Ciebie, abyś zademonstrował, w jaki sposób zrobić to prawidłowo.
Tak, my w tym przypadku używamy taśmy VHB. Mamy przygotowany element, który jest odtłuszczony. Pamiętamy podczas aplikacji, żeby miejsca, w którym będzie aplikowana taśma, nie dotykać tłustymi rękoma. Odmierzamy odpowiednią ilość taśmy. Odcinamy najlepiej ostrym nożykiem do tapet.
Naklejaną wstępnie taśmę dociskamy gumowym wałkiem z twardej gumy, ponieważ taśma VHB aktywuje się przez docisk. Zasadą jest wywarcie nacisku 3 kg na 1 cm2. Następnie odklejamy liner, przyklejamy w odpowiednim miejscu detal i ponownie dociskamy go gumowym wałeczkiem.
Przytrzymam może.
O, dziękuję Ci bardzo za pomoc.
A ile czasu potrzeba, żeby to połączenie było stabilne i mocne?
Dopiero skończyliśmy proces aplikacji. Detal już trzyma, możesz sprawdzić bardzo mocno.
Mhm.
Jeżeli chodzi o czas godzinowy, to po 24 godzinach taśma trzyma w 90% swojej wytrzymałości. 72 godziny potrzebuje na uzyskanie pełnej trwałości w 100%.
Super. I wszystko to dzięki dobrej taśmie i przede wszystkim odpowiedniemu przygotowaniu powierzchni.
Zgadza się.
Zapamiętajcie, jeżeli chcecie skleić coś naprawdę dobrze, to ważny jest nie tylko sama taśma, ale również cały proces przygotowania do klejenia. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś ciekawego. Zostawcie kciuki w górę i zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Zapraszam też do obserwowania nas na Facebooku, a na pewno nie miną Was żadne nowe materiały. Dzięki za spotkanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kurwa, rzeczywiście trzyma skubana porządek. Skubana, zobaczymy, czy jest taka mocna, kurwa. Wydziła się, ale nie oderwała.